Z elementami pilotażu indywidualnego w wykonaniu reprezentacyjnego zespołu akrobacyjnego Polskich Sił Powietrznych Orlik. Jest to zespół stacjonujący na lotnisku w czterdziestej Bazie Lotnictwa Szkolnego w Radomiu. W dzisiejszym pokazie zobaczą Państwo siedem samolotów P Z L sto trzydzieści Orlik. Za ich sterami zasiadają lider formacji i dowódca zespołu major Dariusz Stachurski, prawoskrzydłowy porucznik Krzysztof Łysakowski, lewoskrzydłowy kapitan Robert Paciorek, drugi prawoskrzydłowy i solista kapitan Michał Anielak, drugi lewoskrzydłowy kapitan Krzysztof Kidacki, prawy zamykający kapitan Bartosz Niegrzybowski, lewy zamykający podporucznik Sebastian Reichel. Koordynatorem naziemnym jest podpułkownik Zbigniew Posternak. Obowiązki asystenta pełni podporucznik Jakub Krych, a komentuje dla Państwa porucznik Ariel Adamski.
Tak, tak, najlepsze będzie ta pszczoły, nie?
Przed chwilą zespół zademonstrował się przed nami w ugrupowaniu Delta, a prowadzący major Stachurski wykonuje oblot rejonu pokazu oraz analizując pogodę podejmie ostateczną decyzję o jego Zmieniać swoje położenie względem siebie tak, aby mieli Państwo wrażenie niezmiennego kształtu formacji, niezależnie od pers- perspektywy. Nastąpiła kolejna zmiana ugrupowania. Przed nami major Stachurski prowadzi zespół w formacji Bumerang.
Drodzy Państwo, kiedy mowa jest o zespole akrobacyjnym, zapewne większość z Państwa ma przed oczami samoloty i pilotów z wieloma naszywkami na kombinezonach. Ale to nie jest pełen obraz zespołu akrobacyjnego. Proszę pamiętać, że zanim piloci zasiądą w swoich maszynach, grupa najlepszych techników i inżynierów w czterdziestej drugiej Bazie Lotnictwa Szkolnego wkłada ogrom pracy i wysiłku, by mieć absolutną pewność, że samoloty, które właśnie Państwo podziwiają, są w pełni sprawne technicznie i gotowe do pokazu. Zwiększamy dynamikę pokazu. Para samolotów odłączyła się od ugrupowania. W locie odwróconym kapitan Anielak, a towarzyszy mu kapitan Kidacki. To wspaniała okazja do zrobienia ciekawych zdjęć. Para prezentuje wiraż, w którym jeden z samolotów stanowi lustrzane odbicie drugiego. Niemal stykają się kabinami. Ten manewr wymaga od nich potężnej dawki wzajemnego zaufania. Proszę spojrzeć w prawo. Nadlatuje pięć samolotów w formacji sierżant. Rozpędzają się do prędkości czterysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i rozpoczynają pętlę ze zmianą kierunku o dziewięćdziesiąt stopni. Proszę zwrócić uwagę, jak po przejściu położenia plecowego prowadzący zaczyna obracać samolot wzdłuż jego osi podłużnej. W ślad za nim każdy z prowadzonych, odpowiednio dostosowując tempo, powiela ten ruch.
Najlepszy pokaz dopiero będzie.
Popatrzmy na wprost. Zbliża się para samolotów. Jeden z nich wykonuje spiralę wokół drugiego.
Rozdzielają się, by zaprezentować kolejny układ figur pilotażu synchronicznego. Proszę przygotować aparaty, bo już za chwilę dwie efektowne mijanki. Uwaga! trzy, dwa, jeden, teraz!
Druga pętla.
Do kolejnej mijanki jeden z samolotów zmierza lotem odwróconym.
Tamten leci odwrotnie.
I zamiana.
Nie? No naprawdę.
I ponownie popatrzmy na wprost. Nadlatuje formacja pięciu samolotów. Wykonują pętlę, a tuż po niej proszę przygotować aparaty, bo już za chwilę na bardzo niewielkich odległościach minie się pięć samolotów. Uwaga! Rozpuszczenie jordańskie. Wielkie brawa. Pora na naszego solistę, proszę spojrzeć w lewo. Kapitan Anielak udzieli nam teraz krótkiej lekcji znajomości figur pilotażu. Figura numer jeden, Avalanche. Jest to pętla połączona z obrotem o trzysta sześćdziesiąt stopni w jej górnym położeniu. Rozpędzając samolot wykonuje beczki w locie poziomym. Trzy czwarte pętli i półtorej beczki na zniżaniu.